Targi pracy trwają dopiero od godziny, mamy jeszcze przed sobą 3,5 godziny tej imprezy, ale już można powiedzieć, bo już przed rozpoczęciem, przed godziną 10 już były tłumy tutaj w naszym holu głównym. No nic dziwnego, bo dzisiaj na tej imprezie około 50 wystawców, czyli 50 firm, instytucji rynku pracy, więc jest w czym wybierać. Naliczyliśmy, że jest około tu 500 ofert pracy, więc na pewno kilkaset osób, które odwiedzi dzisiejszą imprezę, na pewno wyjdzie zadowolonych z przeświadczeniem, że otrzymało dzisiaj intratną czy ewentualnie wymarzoną ofertę pracy.
Podoba mi się tutaj, jednym słowem. Dużo, dużo ofert jest
Jeszcze jedna informacja.
Mhm.
i bardzo rzetelnie wszystko jest
Do sali z cateringiem, z plakietkami, tak żebyśmy
Mhm.
wyjaśnione.
A czego szukasz konkretnie?
wiedzieli, kto jest wystawcą.
Ja to głównie w informatyce robię.
Więc zabrać ze sobą prosimy
Mhm.
No, ale głównie to nie takie graficzne czy coś, tylko właśnie bardziej zarządzanie albo jeszcze, no może być też programowanie, bo też trochę.
identyfikator. Witamy na akademickich
Mhm.
Bardzo Tieto mnie bardzo zainteresowało, bo ciekawa propozycja jest.
targach pracy Politechniki Koszalińskiej. Przede wszystkim firmy tutaj wystawiające się szukają programistów, informatyków, budowlańców, także nauczycieli języka angielskiego, do działu obsługi klienta, czy ewentualnie sprzedawców, więc tych branż jest na pewno dużo, na pewno każdy student czy absolwent naszej uczelni, który kończył jakikolwiek kierunek studiów na Politechnice Koszalińskiej, znajdzie tu coś dla siebie.
Mhm.
Przed chwilą się dowiedziałem, że tutaj mogę załatwić sobie praktyki międzynarodowe, z tym, że są to praktyki bezpłatne i typowo dla dobra społeczeństwa, także nie bardzo mnie to interesuje.
Czyli jakiś wolontariat, jak rozumiem, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm.
A niestety muszę zrobić praktyki zawodowe, więc odpada to.
Mhm.
Ale no jak mówię, dopiero przyszedłem, więc myślę, że coś jeszcze dla siebie znajdę.
Mhm.
Widzę, że jest dużo stanowisk z bardzo różnej tematyki i myślę, że coś dla siebie znajdę.
I być może coś uda się znaleźć. Mhm.
Tak.